No cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie gramy w grę Forza Horizon pięć. I je, jak widać, właśnie zostałem wyrzucony ze samolotu i lecę właśnie na spadochronie albo czymś takim koło wulkanu. I, i nagrywam to już któryś chyba piąty. I nagrywam to już z czwarty raz, bo coś mi się zacinało. Ale dobra, mam nadzieję, że teraz już to działa. No więc dobra. No więc dobra, jak na razie bardzo dobrze idzie. Jak na razie dobrze idzie i nie wywala, więc jestem zadowolony. Naciśnij tak, aby, aby przełączyć kamerę. Dobra, ee, dobra, chyba ktoś tutaj przyjechał. Dobra, ee, chyba nie będę czytać tych e, dialogów. To możecie sobie czytać, jeżeli chcecie, ale ja będę się ale ja tego nie będę robić. Wy widzicie, jaka ta gra, jaka ta mapa jest duża? O, naprawdę. Dobra. To jest kolejny skok i go już chyba zaraz wyprzedzę. O nie, nie, nie. Dawaj. O nie, co tu się... Dobra, mogę, mogę się przewinąć wstecz. Dobra, jeszcze trochę się przewinę. E, tak, żebym wylądował dobrze, tak, żebym dobrze wystartował. Dobra. Dobra, jedziemy. Dobra, pięknie. Ciekawe by było, co, co bym... Co, ciekawe by było, co by się stało, jakbym na nim wylądował. Allora. Tutaj trzeba trochę zwolnić. Allora, jak na razie bardzo dobrze idzie. Dobra. To auto jest naprawdę fajne. No a więc tutaj wyskakuję. I tu jest jakiś tor. No to fajnie. A więc tutaj jest znowu ten samolot. I tutaj chyba wyrzuca drugie auto. Dobra. Dobra, a więc chyba już ląduję. Dobra. Pięknie. I jedziemy dalej. To auto jest... Dobra, to auto jest do, dość duże. Dobra, ojej. Wszystko, żeby streamowanie, okej. Dobra, a więc już jest, już jest wszystko dobrze. Dobra, tutaj, tam, tam daleko widzę jakąś burzę piaskową. Muszę chyba w nią wjechać. Z tego co widzę. Zniszczyłem jakiś słup, ale dobra. O, tam widzę, że jakieś inne auto jedzie. Że jakieś inne auto jedzie. Dobra. Ładnie. Mogę przewinąć, ale dobra, ja nie chcę przewijać, to bo jest wszystko dobrze. Dobra, wow, to było naprawdę ładne. Tutaj trzeba zwolnić.
Dobra, jedziemy. Tu jest ta, ta burza piaskowa, będzie trzeba przez nią przejechać. Dobra. A więc tutaj już y, się to powoli kończy, widzę tam na... Widzę, widzę to na mapie. Więc dobra. Dobra, jestem, w, jestem u celu. I tutaj jest znowu ten samolot. Dobra. Jest jakieś auto terenowe bardziej.
This could get a little rough.
Dobra. Dobra, chyba w coś wjechałem. Yy. Obawiam się, że coś się stało. Dobra. Już jestem. Jedziemy dalej, dobra. Dobra, tutaj była jakaś rzeka. O, dobra. I ta rzeka mnie zwalnia. I jest naprawdę fajny efekt, jak, jak ta woda idzie. Jak kamera się robi mokra, dobra. Dobra, no to tutaj jest kolejna rzeka, mała górka była. Dobra. Tutaj chyba do jakiegoś miasteczka dojeżdżam. Dobra, fajnie. Tak, tutaj ktoś, tutaj jakieś inne auto wjechało. Dobra. Nie, nie, nie. Uff. Dobra, samolot tam właśnie przeleciał, ale dobra, już chyba wszystko dobrze. Tak, już jest wszystko dobrze. Już, już się tak mi auto nie trzęsie. Dobra. Dobra, więc tam daleko widzę most. Ten samolot leci i... Wow. No, skocznie zwolniłem tempo. Pięknie. Dobra. Dobra, przewinę się wstecz. Ta opcja jest naprawdę fajna. Dobra. Du- dużo lepiej. I ten samolot przy... I ten samolot przeleci chyba pod tym mostem. Chyba to nie jest do końca bezpieczne, ale nie szkodzi. Dobra. Dobra, tu jest jakiś... Tu jest jakiś... Tu, tutaj jest jakiś budynek. Dobra. Dobra, tu jest, tu jest jakieś auto. Ładne. Dobra. A więc chyba... Dobra, więc... To auto... Dobra. Samochód. Dobra, więc ten samochód wyjeżdża. Dobra. Jadę. Dobra. Wow. To, to jest naprawdę, naprawdę szybkie. A, dobra.
Wow. Tam po lewo na górze pisze, yy, ile mi zostało. I tutaj jest koniec. Dobra, albo nie, jednak nie. Dobra. Tutaj było jakieś małe miasteczko. Jakaś pustynia jest chyba, albo coś, coś podobnego. Tu jest jakieś kolejne auto. A więc ten samolot znowu wraca, tu tam są jakieś... Tutaj coś się dzieje, widzę. Dobra. A więc jadę pod tym samolotem. Dobra, ładnie, ładnie.
Oh, yeah. Well, that was day one of our Mexican Fiesta party, people, and we are just getting started.
I tutaj chyba jest... Tutaj coś się dzieje.
Please welcome our number one superstar to Horizon.
A więc tutaj jest chyba jakiś y, personalizator postaci. Spróbuję to zrobić... Y, y, spróbuję to jakoś ładną postać zrobić. A więc wybrałem jakąś postać. Dobra, a więc tutaj się coś... Tutaj jest jakieś, tutaj jest jakieś wydarzenie. To jest to, to auto, w którym przyjechałem i tutaj z tego auta wychodzę ja. Dobra, i pięknie. Dobra, a więc tutaj jakieś, no, jakieś kolejne auto przyjeżdża. I tu jest, i tu, i tutaj jest ten samolot.
Hey, my friend, when you dropped from that plane, what were you thinking?
I tutaj jestem ja i...
I was doing all I could to not think about it. <laughs> Gaming told me big things to you, but nothing so so.
Jest trochę dziwna ta postać, ale... <laughs> Dobra. Dobra, a więc dostałem jakąś kartę chyba. I tutaj samochody wyjeżdżają z tego samolotu.
I will coordinate festival logistics, which just leaves.
Yes.
It's quite a collection.
Dobra, więc tutaj są te auta.
You've got taste. I'll get them over to the garage.
Dobra.
But which one are you taking out first?
I chyba będę musiał wybrać któreś z nich. A więc mam... Yy, o tak, mam takie auto. Mam takie oraz mam takie. Myślę, że mi się najbardziej podoba oto auto. Ja wybiorę.
Hmm, the Bronco certainly is the best choice if you want to go exploring.
O, ładny silnik.
Jeżeli wy macie tą grę, to, to napiszcie, jakie auto wy wybraliście. Dobra, więc mogę do tego wsiąść chyba.
Bronco it is.
Tu jest.
Great. How about a personalized number plate?
Dobra, mogę zmienić sobie e, tą tablicę rejestracyjną. Natek, jeszcze dwie literki zostały, a więc mogę zmienić, myślę, Natek YouTube. Dobra, to może zostać, akceptuję, a więc dobra, ładnie.
The garage gives me a little more time with them.
A więc dobra, to wyjeżdżam. Dobra, a więc tutaj jest mapa.
Talk about making an entrance. Hope you're ready for this.
A więc dobra.
Oh, I am ready.
A więc już chyba mogę tym jechać. Tak, mogę tym jechać. Je, jedź na zawody pokaźne. Dobra. Dobra, odkryto obszary. Dobra, jak na razie to to bardzo fajnie wygląda. No tu, dobra, tam ktoś jechał chyba. Dobra, a więc ja myślę, że, że zrobię je to w następnym odcinku. I na razie, yy, i na razie zakończę to, a więc jeżeli wam się to podobało, to, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!